Ale gniew Beliara był tak wielki, że zesrał się w majty i z tego gówna zrobił bestię, a gdy do niej pierdolił, stała się jego sługą. Innos widząc to wziął święty artefakt znany jako pindol przeznaczenia i jebnął nim Beliara w dupę. Bestia zwiała na ziemię i do dziś straszy po nocach. Święty pindol zaginął, a tylko nim można zabić tego potwora. Przepowiednia mówi, że nadejdzie Zbawiciel, który oprzątnie ten szajs, i to on zajebie bestię. O kurwa, toż to potwór. Zajebać go. O ja pierdolę, moja pierwsza bestia. No w końcu jakaś cywilizacja. Mam nadzieję, że to nie jest to popierdolone miasto, przed którym mnie ostrzegał Xardas. Drżyjcie bordele, wasz pan nadchodzi, ha ha ha. No w końcu jakiś bordel. Może mają to coś interesującego. Dzień dobry, czy to bordel? Nie kurwa, to legalny monopolowy i jedyny w całym mieście. To kupisz najlepszy i najtańszy alkohol. Mamy też różne zbroje i miecze z kartonu najwyższej klasy, a jeśli chcesz, możesz całkiem za darmo dostać w pierdol. Wiesz, że jesteś pojebany? Pierdol się. Nie no kurwa, zapytam się kogoś normalnego o jakiś bordel, zanim zwariuję. Mój organizm domaga się wodki, jeśli mojej nie dostarczę, to dostanę pierdolca. Oh my god, wszędzie syf jak Xardasa. Jest to jakieś fajne miejsce? No na przykład bordel Bromora. A gdzie on jest? Za tobą. Ale musisz znać hasło. A jakie to hasło? Pierdolony, popierdolony, zapierdolony, rozpierdolony. Nie ma co kurwa, pomyślane hasło i idealnie pasuje do tego miejsca. To ty jesteś Bromor? Tak kurwa, to ja. Jeśli nie znasz hasła, to nie masz czego to szukać. Ekhem. Pierdolony, nie musisz kontynuować, bo już widzę, że nie znasz hasła. Nawet nie skończyłem. Mam to gdzieś, wypierdalaj z mojego kochanego bordelu i nie zawracaj mi dupy. Won kurwa i nie wracaj. Co za pojebane miasto. Odleję się i idę do kogoś normalnego. A a coż za przyjemne oczocie. Normalnie ze czterdzieści litrów będzie jak nic. Dobra, to teraz gdzie? Może zobaczę, co tam jest. Ło kurwa. Owco święta, pobłogosław nas. Ja pierdolę, te zjeby modlą się do owcy. A a ociekać zanim mi całkiem odwali. To jest pojebane miasto. Strażnica. Jedyne, mam nadzieję, normalne miejsce, w końcu do straży przyjmują ludzi z wysokim wykształceniem. Zajebać tą bestię.